Do you know my colleague?
Znasz mojego kolegę? Znasz mojego kolegę? Znasz mojego kolegę?
Znasz mojego kolegę?
I don't know your colleague.
Nie znam twojego kolegi. Nie znam twojego kolegi. Nie znam twojego kolegi.
Nie znam twojego kolegi.
Do you know my boss?
Znacie mojego szefa? Znacie mojego szefa? Znacie mojego szefa?
Znacie mojego szefa?
We haven't met your boss yet.
Jeszcze nie poznaliśmy twojego szefa. Jeszcze nie poznaliśmy twojego szefa. Jeszcze nie poznaliśmy twojego szefa.
Jeszcze nie poznaliśmy twojego szefa.
Do you know this board game?
Znasz tę grę planszową? Znasz tę grę planszową? Znasz tę grę planszową?
Znasz tę grę planszową?
I don't know this game yet.
Nie znam jeszcze tej gry. Nie znam jeszcze tej gry. Nie znam jeszcze tej gry.
Nie znam jeszcze tej gry.
Do you know my girlfriend?
Znacie moją dziewczynę? Znacie moją dziewczynę? Znacie moją dziewczynę?
Znacie moją dziewczynę?
We don't know your girlfriend.
Nie znamy twojej dziewczyny. Nie znamy twojej dziewczyny. Nie znamy twojej dziewczyny.
Nie znamy twojej dziewczyny.
Do you know each other?
Znacie się? Znacie się? Znacie się?
Znacie się?
Yes, we know each other. We've met once at a party.
Tak, znamy się. Spotkaliśmy się kiedyś na imprezie. Tak, znamy się. Spotkaliśmy się kiedyś na imprezie. Tak, znamy się. Spotkaliśmy się kiedyś na imprezie.
Tak, znamy się. Spotkaliśmy się kiedyś na imprezie.
Do you know any interesting proverb?
Znasz jakieś ciekawe przysłowie? Znasz jakieś ciekawe przysłowie? Znasz jakieś ciekawe przysłowie?
Znasz jakieś ciekawe przysłowie?
I don't know any interesting proverb.
Nie znam żadnego ciekawego przysłowia. Nie znam żadnego ciekawego przysłowia. Nie znam żadnego ciekawego przysłowia.
Nie znam żadnego ciekawego przysłowia.
Do you know this book?
Znacie tę książkę? Znacie tę książkę? Znacie tę książkę?
Znacie tę książkę?
We don't know this book.
Nie znamy tej książki. Nie znamy tej książki. Nie znamy tej książki.
Nie znamy tej książki.
Do you know my children?
Znacie moje dzieci? Znacie moje dzieci? Znacie moje dzieci?
Znacie moje dzieci?
We don't know your children.
Jeszcze nie znamy twoich dzieci. Jeszcze nie znamy twoich dzieci.
Jeszcze nie znamy twoich dzieci.
Jeszcze nie znamy twoich dzieci.
Do you know my colleagues from work?
Znasz moich kolegów z pracy? Znasz moich kolegów z pracy? Znasz moich kolegów z pracy?
Znasz moich kolegów z pracy?
Nie znam twoich kolegów. Nie znam twoich kolegów. Nie znam twoich kolegów.
Nie znam twoich kolegów.
Do you know my friends from university?
Znacie moje koleżanki z uczelni? Znacie moje koleżanki z uczelni? Znacie moje koleżanki z uczelni?
Znacie moje koleżanki z uczelni?
We don't know your friends.
Nie znamy twoich koleżanek. Nie znamy twoich koleżanek. Nie znamy twoich koleżanek.
Nie znamy twoich koleżanek.
Do you know any Polish movies?
Znacie jakieś polskie filmy? Znacie jakieś polskie filmy? Znacie jakieś polskie filmy?
Znacie jakieś polskie filmy?
We don't know any Polish movies.
Nie znamy polskich filmów. Nie znamy polskich filmów. Nie znamy polskich filmów.
Nie znamy polskich filmów.
Do you know the answers to these questions?
Znasz odpowiedzi na te pytania? Znasz odpowiedzi na te pytania? Znasz odpowiedzi na te pytania?
Znasz odpowiedzi na te pytania?
Yes, I know all the answers.
Tak, znam wszystkie odpowiedzi. Tak, znam wszystkie odpowiedzi.
Tak, znam wszystkie odpowiedzi.
Tak, znam wszystkie odpowiedzi.
How many languages do you know?
Ile znasz języków obcych? Ile znasz języków obcych? Ile znasz języków obcych?
Ile znasz języków obcych?
I know 4 languages.
Znam 4 języki obce. Znam 4 języki obce. Znam 4 języki obce.
Znam 4 języki obce.
Do you know my sisters?
Znasz moje siostry? Znasz moje siostry? Znasz moje siostry?
Znasz moje siostry?
I don't know your sisters.
Nie znam twoich sióstr. Nie znam twoich sióstr. Nie znam twoich sióstr.
Nie znam twoich sióstr.